Chwała Bogu jeszcze raz. Witam wszystkich zgromadzonych, witam gości, którzy są u nas, witam zbór, witam członków, sympatyków, a także tych, którzy nas oglądają. Tak jak siostra powiedziała, że znalazła nas w sieci, nie wiem, w sieci czy w necie, to różnie to bywa, ale chwała Bogu za to, że możemy właśnie w różny sposób głosić Słowo Boże. W różny sposób możemy się, nazwę to, afiszować. Bo my się nie ukrywamy, tylko mamy być transparentni. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, Janusz troszkę wstępnie powiedział, kreatywności. Będę mówił o... Czy Bóg jest, czy zastanawialiście się kiedyś, czy Bóg jest kreatywny? Hmm? A kim była pierwsza osoba, która była kreatywna w Słowie Bożym? Był to Besalel. Nie wiem, czy pamiętacie. Nie wiem, czy pamiętacie taką osobę. Była to pierwsza osoba napełniona Duchem Świętym, który opisuje Biblia w drugiej Mojżeszowej, trzydziesty pierwszy rozdział. I możemy zastanawiać się, że nie był to Adam czy Ewa, tak? Że nie był to Abraham, nie był to Mojżesz, ludzie powołani przez Pana. Ale Bóg sobie właśnie wybrał Besalela i napełnił go Duchem Świętym. Duchem Bożym, bo tak, tak, tak mówi Biblia, ale jest to Duch Święty. I napełnił go po to, aby wykazał się pomysłowością w wyrobach ze złota, srebra i miedzi. Jak wiemy, w tamtych czasach nie było złotników, nie było szkół, nie było nikogo, kto by przygotowywał do takiego zręczności w rzemiośle, bym powiedział. A Pan Bóg właśnie wybrał Besalela i napełnił go Duchem Bożym. I napełniając go właśnie tym Duchem Bożym, pokazuje, że umiejętności i kreatywność w życiu są ważne i są darem i powinny być wykorzystywane z Bożym powołaniem. Do czego nas Bóg uzdalnia, wyposaża i powołuje. I przeglądając Boże Słowo, możemy, za, możemy natrafić na wiele miejsc, gdzie jest pokazana kreatywność w działaniu. Choćby ta pierwsza Mojżeszowa, gdzie Bóg kreatywnie stwarza świat i wszystko, co się w nim znajduje. I przy tym On jest Bogiem kochającym, On jest Bogiem sprawiedliwym, On jest Bogiem świętym. W Nowym Testamencie Pan Jezus był kreatywny, podobnie do Besalela, wykorzystując swoje ciesielskie umiejętności przed chrztem w codziennym życiu, bo resztę swojego życia spędził na nauczaniu, powoływaniu i nawracaniu ludzi. I Bóg pokazuje nam przez Słowo, że nasza praca, kreatywna praca jest kluczowa dla tego, kim jest Bóg i kim ja jestem dla Niego, jako Jego przedstawiciel tu na ziemi. Oznacza to, że możemy być wypełnieni większą ilością twórczego podobieństwa do Boga. Wszyscy jesteśmy. Wszyscy powinniśmy być kreatywni, ponieważ zostaliśmy stworzeni na obraz i Boże podobieństwo. Nawet ktoś kiedyś napisał, że nawet ci z nas, którzy nie nazwaliby siebie kreatywnymi, dostrzegają swoją zdolność do łączenia kilku przeciętnych rzeczy w coś ponadprzeciętnego. Bierzemy stosy danych i przekształcamy je w wykresy. Bierzemy jajko, masło, jak ktoś lubi cebulę i kiełbasę, i zmieniamy to w jajecznicę albo w omlet. Czy to jest kreatywność? Prosta. Prosta, ale też wymaga zaangażowania do tej kreatywności. Wszyscy coś tworzymy i tym samym pokazujemy innym, jaki jest nasz Bóg. Cel twórczych działań, do których Bóg uzdolnił Besalela, dobrze pokazuje, że my powinniśmy się właśnie na nim wzorować. Jeżeli mamy Ducha Bożego, to reprezentujemy Stwórcę w centrum, w nim. Staramy się pokazywać, jaki powinien być świat z Bogiem w centrum naszego życia. Besalel został uzdolniony i powołany, by zbudować przybytek Pana. Jakżeż to był zaszczytny cel, Boży plan dla, do wykonania przez tego człowieka. I my dzisiaj. I my dzisiaj też zostajemy powołani do pracy. Pamiętając, że wszystko, co robimy, to robimy na Jego chwałę, wykorzystując Jego łaskę. A zbiera- zabierając się do pracy, pozwólmy, aby ta prawda motywowała nas do tworzenia z doskonałością, aby jak najwięcej odzwierciedlać naszego Stwórcę.
Może przeczytam te wersety o tym Besalelu, bo tak mówię. Druga Mojżeszowa jeden, Druga Mojżeszowa trzydzieści jeden, od jeden do pięciu. I rzekł Pan do Mojżesza: patrz, powołałem imiennie Besalela, syna Uriego, syna Hura z plemienia Judy, i napełniłem go Duchem Bożym, mądrością, rozumem, poznaniem, wszechstronną zręcznością w rzemiośle, pomysłowością w wyrobach ze złota, srebra i miedzi, w szlifowaniu drogich kamieni do oprawy, w snycerstwie i we wszelkiej artystycznej robocie. Jak dla mnie to te wersety obalają mit twórczego światowego geniusza. Bo to Bóg. Bo to Bóg wyposaża, napełnia, prowadzi, udziela. I w dzisiejszym świecie pełnym celebrytów, youtuberów i chyba się to mówi followersów? Nie wiem.
Influencerów.
Influencerów? No nie wiem. Nie używam tych, nie używam tych, że tak powiem, atrakcji, więc,
Trzeba było się zapytać.
więc no mogłem zapytać, ale nie ten. Czyli influencerów, tak? Dobrze. W świecie kultury i nauki, bo tak to się dzieje, tak. W świecie, gdzie wszystko jest świecące i uzależnione od człowieka. Z chęcią bycia pierwszym, z chęcią bycia zafascynowanym daną osobą, jakie to ona nie ma podziwu i ta osoba jest, oj, godna podziwu. I świat myśli, że determinacja i talent mogą być częścią równania, a nie wie, że ostatecznie każdy sukces, każdy sukces twórczy jest darem łaski Pana. I patrząc, kochani, na dzisiejszego bohatera, Bóg powołał i obdarował go Duchem Bożym, który twórczo, z mądrością, z rozumem, z wiedzą, z umiejętnością obsługiwania się danymi materiałami. Bóg go też obdarował w te surowce. Złoto, srebro, brąz, kamienie, drewno. Każdy inny do obróbki. Każdy miał swoje punkty, że tak powiem, słabe punkty, w które Bóg, które Bóg mu pokazał, co zrobić, jak tego użyć, aby stworzyć coś pięknego na, Boży, na Bożą chwałę przybytek, gdzie ma przebywać sam Bóg. I wszystkie te dobre dały, te dobre dary zostały obdarzone łaską Boga. Bo jak czytamy w liście Jakuba jeden siedemnaście, każdy dobry dar i każdy doskonały dar zstępuje z góry od Ojca świateł. Twórcze przedsięwzięcie Besalela nie zaczęły się od jego determinacji, zaczęły się od napełnienia Duchem Świętym. I to samo dotyczy się mnie, jak i każdego z nas. I zaraz może ktoś tutaj powiedzieć, że zapytać, czy determinacja nie odgrywa ważnej roli w naszym działaniu?
Odpowiedź znajdziemy też w Słowie Bożym. Kolosan trzy dwadzieścia trzy. Cokolwiek czynicie, z duszy czyńcie jak dla Pana, a nie dla ludzi. Jest to nakaz pracowania z całej siły, z determinacją, jak dla Pana. Więc musimy zakasać rękawy i podjąć trud, aby wykorzystać te dary łaski, aby nie zostały one zakopane. Chrześcijanie pełni ducha zmagają się z wyjątkowym rozróżnieniem między zaufaniem a trudem. Z jednej strony ufając Bogu, że nas zaspokoi, a z drugiej strony starając się wykorzystać daną nam przez Boga energię i umiejętności. Innymi słowy, mówiąc prościej, my, podobnie jak Bez-, Besalel, musimy przyjmować zarówno łaskę, jak i determinację, przyjmując <clears throat> łaskawe dary od naszego Ojca, takie jak talent, surowce czy możliwości, a jednocześnie wykazując się determinacją, by dobrze nimi zarządzać i umiejętnie wykorzystać. Ale nigdy nie zapominajmy, że nasza zdolność do bycia wytrwałym jest właśnie darem łaski. Jak powiedział Mojżesz piątej Mojżeszowej osiem, siedemnaście, osiemnaście, abyś nie mówił w swoim sercu, moja moc i siła mojej ręki zdobyła mi to bogactwo. Pamiętaj, że to Pan, Bóg Twój, daje ci siłę do zdobywania bogactwa, aby potwierdzić swoje przymierze, które poprzysiągł twoim ojcom. Jak się to dziś okazuje. Niech takie myślenie uczyni w każdym z nas pokorę i zmotywuje do pojęć, do podjęcia służby, do podjęcia pracy dla Boga. I nie czekaj do jutra. Zrób to dziś. Podejmij wyzwanie, jeżeli Bóg cię do tego motywuje. Jeżeli widzisz w tym działanie na chwałę Bożą. Spójrzmy teraz w Nowy Testament. Na Nowy Testament, jakie były przykłady kreatywności. Mamy taką dobrze opisaną historię Marek dwa, trzy, pięć. I zeszło się wielu, tak iż się przed drzwiami już pomieścić nie mogli. A on głosił im słowo. I przyszli do niego niosąc paralityka, a dźwigało go czterech. <clears throat> A gdy z powodu tłumu nie mogli do niego się zbliżyć, zdjęli dach nad miejscem, gdzie był. I przez otwór spuścili łoże, na którym leżał paralityk. A Jezus, ujrzawszy wiarę ich, rzekł paralitykowi: synu, odpuszczone są grzechy twoje.
I czy ta odpowiedź nie przedstawia nam determinację i wielką wiarę ludzi, którzy nieśli tego paralityka? Przynieśli go i z determinacją spuści- zdjęli dach i spuścili przez otwór. Nie powstrzymała ich taka przeszkoda. Nie powstrzymała ich, że muszą wykonać jakąś pracę, by pomóc przyjacielowi. Tak mniemam. Mieli tak wielką wiarę, że zrobili, mówiąc po ludzku, coś szalonego, aby się dostać, do, aby się dostać przed obliczem Pana. I czy ja noszę dziś innych do Boga, tak jak tamtych czterech? Czy modlę się, może poszczę za innych, nawet wbrew nadziei, wiedząc, jakim on żyje życiem. Wbrew nadziei, że on chce się przemienić. Jezus widzi determinację i, za, i zaangażowanie, które często rodzi się w naszych sercach. Często prosimy Go o coś, nie wierząc, że jest w stanie i chce dla nas to zrobić. On jednak zaskakuje kolejny raz. Leczy duszę, ciało, nasze ciało. On wprowadza radość, On wprowadza pokój, miłość i cierpliwość. I zaangażowanie. Zaangażowanie do determinacji. I może dziś widzisz jakiegoś, powiem w cudzysłowie, paralityka, którego trzeba zanieść pod stopy Jezusa. A może to ty jesteś tym paralitykiem, którego trzeba zanieść pod stopy Jezusa. Jeśli tak, to weź ludzi pełnych wiary i zrób to. Albo daj się zanieść, dziękując braciom za determinację i dostrzeżenie mojej choroby czy mojej ułomności. Bóg dał też Besalelowi wsparcie. Wsparcie w osobie Oholiaba, aby pomógł Besalelowi w budowie przybytku Pana. Bóg zatem w swojej łaskawości dał mu partnera do współpracy. I w dzisiejszym rozważaniu można dostrzec, że jest to duet dwóch osób, Besalel i Oholiab, który otrzymał pomoc od społeczności. A lud przyniósł dobrowolnie ofiary, które były więcej niż wystarczające do wykonania dzieła budowy świątyni. I możemy tutaj dostrzec właśnie pracę zespołową. Pracę poleganiu też na innych, na wsparciu. To samo dotyczy ciebie i mnie. Aby wykonywać pracę, do której Bóg nas stworzył, musimy nauczyć się tworzyć wspólnie.
I tak też myślę, że dzisiaj budujemy nasz Kościół. Kościół, w którym jesteśmy, na którego czele stoi nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. On jest sprawcą i dokończycielem tego dzieła. Śpiewaliśmy tą pieśń o tym, o tych dwóch fundamentach, to co mówi Paweł. My budujemy na fundamencie Jezusa Chrystusa. I patrząc na dzieła Boże, On też nie tworzył sam, tylko z Synem swoim, a Duch unosił się nad wodami. Księga Rodzaju jeden, jeden, trzy. Nikt nie tworzy w izolacji. Całe tworzenie dokonuje się we wspólnocie. I dlaczego to jest ważne? Ponieważ zaangażowanie we wspólnotę jest zgodne z zamysłem Boga. Rodzi pokorę i może chronić nas przed nieuniknionymi próbami wroga, przed atakami, przed sabotażem naszych twórczych przedsięwzięć. Potrzebujemy siebie nawzajem, aby wykonać pracę, do której Bóg nas stworzył. Zaangażuj się w społeczność, pracuj nad tym, by budować swoją najwspanialszą pracę dla chwały Bożej i dobra innych. Każdy z nas patrzy w przyszłość, planuje i rozwija się, mając ściśle określony cel. Każdy planuje. Każdy ma jakiś plan w zanadrzu. Może to głupio zabrzmi, ale ja zawsze mówię, że dla mnie życie bez planu to jest dniem straconym. No cóż, taki jestem. Może to i dobrze, może to i źle. Ale staram się wykorzystywać to umiejętnie. Na chwałę Bożą. Moja żona mówi bardzo dobrze, czyli znam je z tej drugiej strony. Każdy z nas powinien mieć cel w życiu. Każdy. Przeznaczenie. Dostrzegać, do czego Bóg powołuje. Misję, do której zostałeś wyposażony. Czyli jakiś cel, jakiś plan. Jak widzisz siebie w przyszłości? Wierzę, kochani, że Bóg każdego z nas gdzieś umieścił w tym szeregu. Dla każdego coś zaplanował. Jak o tym często mówimy, z konkretnym przeznaczeniem dla nas. Każdy, <clears throat> każdy coś tworzy. A jeżeli jest twórcą, no to robi to w jakimś konkretnym celu. Kiedy kupujemy jakieś narzędzie, to żeby je umiejętnie wykorzystać. Podam przykład grabi. Wszyscy znamy to narzędzie. Będziemy z nich zadowoleni, gdy będziemy je odpowiednio używać. Grabie zawsze grabią do siebie, tak? A ja ostatnio się dowiedziałem, że można grabić grabiami od siebie.
Używając ich, pchając. Ale to nie jest dobre, ponieważ jest to bardzo trudne. Spróbujcie, jak ktoś ma grabie, podwórko. Tak idzie ok, ale tak, pchając, żeby coś przepchnąć, jeżeli mówimy o jakiejś trawie, czymś, nie jest to łatwe. Czyli sprzeczne z przeznaczeniem. Czyli można, tylko po co? Jak można zmienić pozycję, nie pchać, tylko proste, grabie, proste urządzenie. Nie będę mówił więcej. Podobnie jest z nami. Bóg nas stworzył do pewnych zachowań i celów. Powinniśmy je odkryć w naszym życiu, realizując Boży plan. Robiąc to, do czego Bóg nas powołał i przeznaczył, będziemy naprawdę szczęśliwi i spełnieni. I spełnieni. Przy tej pracy, którą wykonujemy, nie możemy zapomnieć o odpoczynku. I tak jak Mojżesz na górze Synaj dostał instrukcję, dostał dziesięć przykazań, gdzie trzecie przykazanie mówi o szabacie, aby pamiętano o szabacie. I czy Pan Bóg jako Stwórca siódmego dnia też nie odpoczął? Odpoczął. Tak też my potrzebujemy odpoczynku od naszych działań, nie zaniedbując tego wolnego czasu. Uważam, że tworzenie nowych rzeczy to praca dająca życie, podtrzymująca nas w służbie, nawet mogę powiedzieć, że uspokajająca. Bo praca twórcza jest bardzo dobra i kluczowa dla każdego. Z świadomością, kim jest Bóg i kim my jesteśmy jako Jego przedstawiciele używani w tej pracy. Dlatego łatwo jest, <clears throat> angażując się w tą pracę, zapomnieć o odpoczynku. Stąd Bóg zwraca szczególną uwagę na to przykazanie, bo jest to też przykazaniem. Bóg powtarza to przykazanie odpoczynku <clears throat> po powierzeniu Besalelowi zadania twórczego. Czyli wiedział, że twórcy, czyli ludzie czynu, mogą być podatni na przepracowanie, a dzisiaj nazywa się to pracoholizm. Bóg powtarza nakaz odpoczynku, ponieważ musimy sobie przypomnieć, że to Jego moc, Jego łaska i Jego duch pozwalają nam tworzyć i odpoczywać. Besalel musiał być napełniony Duchem Bożym, aby wykonywać pracę, do której Bóg go stworzył. To samo dotyczy dzisiaj nas i mnie.
I na koniec <clears throat> Bóg jest tym, który nas uzdalnia do wykonywania wszelkich rzeczy. On daje talenty, On daje ta- dary, On zaopatruje w materiały i chce, abyśmy z nich korzystali i rozwijali się z nich, w nich. On jest zaopatrzeniem dla tych, którzy mają predyspozycję i zdolność, jak i dla tych, którzy nie mają i powinni się o to modlić. To On jest tym, który uzdalnia nas i wyposaża. On używa dalej naszej, swojej kreatywności do budowania Kościoła dzisiaj. Bóg mieszka w nas, w osobie Ducha Bożego, prowadząc każdego w tworzeniu dobrych rzeczy, które wskazują na Jego chwałę. Niech to nas pokornie wzmocni i pozwoli nam zaangażować się w swoją pracę i wielką energię i ambicję. Biblia postrzega kreatywność jako odzwierciedlenie Bożej natury Stwórcy i zachęca do jej rozwoju jako drogi do wzrostu i dojrzewania duchowego. Kreatywność jest częścią Bożego planu dla ludzkości, aby mogła ona ulepszać nasze życie, oddawać Bogu cześć i żebyśmy mogli w tym wyrażać siebie. Bóg pobłogosławił kreatywnością Becalela, który nie, który nie stworzył przybytku z niczego. Pan zaczął od obdarowania go twórczym Duchem Bożym, mądrością, rozumem, wiedzą i wszelkimi umiejętnościami oraz materiałami, aby mógł ich użyć do wykonania tego dzieła. A wszystkie te dobre dary były Bożą łaską. Boża kreatywność i mądrość zawsze prowadzi nas do twórczego działania i rozszerzania Jego Królestwa. I dzisiaj, jeśli jesteśmy dziećmi Bożymi, to zawsze naszą pasją będzie rozszerzanie Jego Królestwa, a nie własnego. I to powinno być naszą pasją. Niezależnie, czy jesteś rodzicem, czy dzieckiem. Bez względu na zawód i pracę, jaką wykonujesz. Bez względu na status społeczny, czy dobra, jakie posiadasz. Bóg może cię użyć w każdym miejscu i sprawić, że będziesz cennym elementem Jego budowli, w Jego planie. Nie budujmy swoich własnych królestw na ziemi, ale Jego w Jego mocy i błogosławieństwie. I zakończę listem Pawła do Filipian dwa trzynaście. Albowiem Bóg to według upodobania sprawia w was i chcenie, i wykonanie. Amen.